No dalej, trzynastego luty. <clears throat> Mam następnego zrzuta, też zeszły rok. Albo z dwa lata leży. Szedłem po drugiej stronie rowu, go widziałem, chciałem przejść. <clears throat> Kurde, co tu nikt nie łazi, kurde. Dwunastak. O, ale ten to kurde już taki ładniejszy. No, chyba już więcej tu leży niż rok. No ale konkret, kurde. No, z zeszłego roku zrzuty. Po pieczęci widać. Ale ten to już taka kurde torpedka taka mała. To nie jest komplet. Nie. Chociaż? Kurde, no muszę się rozpiąć, bo nie wiem. Ale z tego zrzuta śmierdzi. No to chyba dwie połówki różne będą. Chociaż to kurde, no od siebie to ile? Z sześćset metrów. Pokaż to. Nie. Dwa inne. Dwa inne. Podobne są, ale nie. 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 No ale tak kurczę. To ma pieczęć większą. No kurde molek, no. Dobra, idę dalej.